Potem widać gołym okiem, że te pudła są puste albo prawie puste, no ale chyba puste. I mówią, zebraliśmy milion sto tysięcy podpisów. Równie dobrze mogą powiedzieć, że zebrali dwa miliony, trzy miliony albo pięć milionów, ponieważ jest to w ogóle nieweryfikowalne i nie ma to najmniejszego znaczenia.
Jest tylko część osób, która wierzy w bezpieczeństwo z Pomorza, z całej Polski. osiemnastego maja głosujemy na Rafała.
P K W nie zlicza podpisów wszystkich, które się tam przyniesie. Zlicza pierwsze sto tysięcy. To jest tak, jakbyście pracowali na magazynie i ktoś by wam powiedział, że macie wypakować dwieście paczek, a wy byście wypakowali dwieście paczek i byście powiedzieli, no ale skoro stoi jeszcze dwa tysiące, to ja te dwa tysiące też rozpakuję, nie miałem nic lepszego do roboty. No tak życie nie wygląda i tak też życie nie wygląda ludzi, którzy pracują w P K W. Mają obowiązek policzyć sto tysięcy, więc liczą sto tysięcy. Cała ta nadwyżka, o ile w ogóle istnieje, idzie. Nawet nie uwierzycie gdzie. Przejmuje ją minister kultury i dziedzictwa narodowego. I to jest wszystko gdzieś archiwizowane w jakiejś piwnicy i tam stoi i stoi i stoi, aż w końcu ktoś przyjdzie i powie za ileś tam lat, żeby to spalić w pizdu. No w każdym razie na razie będzie stało. Z tym pizdu to okej?
No a potem jak ktoś złożył milion na sto tysięcy, tylko liczycie, to co z resztą się dzieje?
Wszystko to, co już do nas przyjdzie, to już jest archiwizowane.
A potem po jakimś czasie to spalacie, czy co się z tym dzieje?
Wie pan co, to znaczy to już jest rozporządzenie ministra kultury i dziedzictwa narodowego, bo to, to już są sprawy archiwizacyjne, tak? Czy to dziesięć lat musi być, czy...
Kultury?
Tak.
O rany, nie wpadłem na to, że akurat ten minister się tym zajmuje.
Bo akurat oni się tym zajmują, tak.
No więc całe to przedstawienie z milionem podpisów, z dwoma milionami podpisów, z trzema milionami podpisów i noszenie tych paczek, no to jest przedstawienie dla debili. Ale jako że w Polsce jest dużo debili, to też no, nie można tego do końca krytykować. Dla każdego jakaś rozrywka jest przewidziana. W związku z tym możecie się spodziewać, że jeśli ja zbiorę sto tysięcy podpisów, to ogłoszę, że zebrałem ich sześć milionów. sześć milionów, tyle ogłoszę, przyjdziemy tam z, przyjdziemy, przyjedziemy tam jakimś tirem, wypakujemy te wszystkie pudła i niech się dzieje. Oczywiście w naszym przypadku ludzie powiedzą, że to tylko żarty, ale w przypadku innych kandydatów biorą to na serio, z jakiegoś powodu. Z jakiego nie wnikam, może są debilami.